Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, wielkimi, ale to naprawdę ogromnymi krokami zbliża się aktualizacja, a nam do omówienia została jeszcze jedna rzecz, dokładniej nowa, legendarna postać, czyli Amber. Ja w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ona będzie dokładnie wyglądała, jakie będą jej gadżety, star powery, jak będzie się prezentowała na mapie. Dostałam super info od Supercella, także już sama się nie mogę doczekać, ale zanim do tego przejdziemy, to mam dla Was niespodziankę. Dokładniej jest to niespodzianka od Play dla osób posiadających abonament w Play. Jest to jesienna promocja, 15 zł zniżki na pierwszy zakup w aż 3 sklepach: Google Play, App Store oraz Xbox Store. Oczywiście nie jest tak, że tą zniżkę możecie wykorzystać tylko w jednym z tych sklepów, tylko możecie ją wykorzystać w każdym z tych sklepów, czyli łącznie macie aż 3 zniżki. Fajne jest to, że w każdym z tych sklepów możecie zapłacić z Play, a swoje zakupy dopisać sobie na przykład do rachunku lub doliczyć do faktury. Myślę, że grzechem by było nie skorzystać z tej promocji, także koniecznie klikajcie w pierwszy link w opisie i korzystajcie. Oprócz tego mam dla Was jeszcze jedną dobrą wiadomość, a tą wiadomością jest to, że w ofercie Play są już dostępne Xboxy. Dokładniej jest to przedsprzedaż Xboxów i są to modele Xbox Series X. Posiadają one 4K w rozgrywce, 120 klatek na sekundę oraz 12 teraflopów mocy. Jeżeli mam tu jakichś fanów Xboxów, to koniecznie zaglądajcie w drugi link w opisie, a od razu przyniesie Was do tej oferty. No dobrze, moi drodzy, no to skoro lecą cały czas te fajne informacje, no to teraz jeszcze niech poleci dwóch zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafeCard o wartości Megaboxa, dzięki temu, że zrobili zakupy z kodem farell i podesłali mi filmiki na maila. Wielkie dzięki za wsparcie, nagrody już do Was powędrowały, a Wy, moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy z kodem farell, to koniecznie podsyłajcie mi je na maila, którego znajdziecie oczywiście w opisie, a ja w kolejnym odcinku ogłoszę kolejnych dwóch zwycięzców na kody PaySafeCard o wartości Megaboxa. Dobrze, moi drodzy, więc na samym początku Supercell pokazuje nam, jak będzie wyglądała postać Amber. Swoją drogą Amber oznacza bursztyn. Jest ona ognistą postacią, która zawsze uwielbiała rozświetlać świat oraz przeciwników, którzy pojawiali się na jej drodze. Oczywiście za chwilę pokażemy, jak ona wygląda również od tyłu, ale teraz możemy się przyjrzeć, jak wygląda z przodu. Powiem szczerze, że jest to jedna chyba z najbardziej kolorowych postaci, które są teraz w Brawl Stars. I na pewno będzie się ona mocno wyróżniała, no bo będzie ona takim naszym świetlikiem na mapie. Jak widzicie, w dłoni ona trzyma taką ognistą, dużą pochodnię, a do pochodni na sznureczku przyczepiony jest pojemniczek, zapewne z jakąś łatwopalną mazią. Tutaj możemy zobaczyć, jak ona wygląda. Podpaliła sobie właśnie rękę, no to ładnie. I tutaj poznajemy wszystkie Piny, które będą do niej przynależały. Mamy tutaj oczywiście zakochaną Amber, spoconą Amber, płaczącą Amber i wszystkie dostępne piny, jakie będzie ona posiadała. Mamy również łapkę w górę oraz łapkę w dół. Niestety tutaj troszeczkę widać, jakby Amber była chłopakiem, ponieważ widać jej tylko wysoką, uniesioną grzywkę. No ale cóż, być może tak miało być. Dajcie znać, który z tych pinów najbardziej Wam się podoba, a my lecimy dalej. Okej, i tutaj już możemy zobaczyć, jak nasza Amber będzie prezentowała się w lobby. Jak widzicie, lobby jest różowe, także już mi się podoba. Z tyłu ma przepięknego, kolorowego warkocza, ma śliczne złote kolczyki, złoty pasek i tutaj możemy już zobaczyć, na czym będzie polegał jej Star Power. Z tego co rozumiem, to Star Power nazywa się Wild Flames, czyli dzikie płomienie i polega on na tym, że Amber będzie mogła rozproszyć na ziemi dwie pułapki paliwowe i będąc blisko, może sobie przy okazji ładować swój Ultimate Attack. Gadżet natomiast nazywa się Fire Starters, czyli podpałka, coś w tym stylu. I będzie polegało na tym, że Amber będzie biegła szybko przez 4 sekundy, rozlewając za sobą jakąś łatwopalną maść, którą następnie będzie mogła podpalić. Także dużo ognia na pewno wniesie nasza Amber na tą mapę i będzie na pewno bardzo niebezpiecznie. Jeżeli są to osoby, które boją się ognia, to niech zostawią łapeczkę w górę. No dobrze, i tutaj możemy zobaczyć, jak nasza Amber będzie prezentowała się na mapie. Strzela tym swoim ogniem, ma naprawdę bardzo daleki zasięg, ale jestem ciekawa, jak właśnie wygląda jej Ultimate Attack. Okej, ta maść taka bardzo łatwopalna. Myślałam, że będzie bardziej taka kolorowa, ale ona jest zupełnie czarna. Zupełnie czarna. Ona może to podpalić, więc zobaczcie, jakie w ogóle ma pole zasięgu ta maść. Ona może podpalić praktycznie połowę mapy. To jest niesamowite. Na pewno trzeba będzie na tą postać bardzo uważać. Okej, czy ona wykorzystała już swój gadżecik? Tak, jak widzicie, ona przez 4 sekundy bardzo szybko biegnie i rozprasza właśnie tą maść po całej mapie. Tutaj możemy już zobaczyć, jak ona będzie wyglądała na innej mapie. Troszeczkę swoim wyglądem przypomina mi Jessie. Nie wiem, czy wy też macie takie odczucia, ale naprawdę jest bardzo podobna. Tym bardziej, jeżeli pamiętacie skin do Jessie Czerwony Smok, to właśnie tego skina mi tutaj przypomina na tej mapie. Będzie to na pewno bardzo ciekawa postać. Jak rzuca tym swoim ultimate atakiem, to naprawdę zasięg też jest dosyć daleki. No nie wiem, nie potrafię ocenić, czy podoba mi się ta postać, czy nie podoba, bo już się nie mogę doczekać, aż ją przetestuję. Jak ją przetestuję, zobaczcie, jak ona podpala to wszystko. Ona naprawdę może podpalić kilku przeciwników naraz, to jest niesamowite. Jestem naprawdę ciekawa właśnie, jak będzie się nią grało, czy będzie się wygodnie grało, czy to jednak będzie trudne.
Bo z tego co pamiętam, jak weszła ostatnia postać, czyli Colette, to nie było tak fajnie na początku. Jestem ciekawa, czy ona będzie właśnie za OP, czy jednak trzeba będzie ją troszeczkę ulepszyć. Dajcie znać, co myślicie o tej postaci, bo jestem bardzo ciekawa. I dajcie oczywiście znać, czy jeżeli ona będzie w sklepie, to będziecie ją kupować, czy jednak wolicie ją wydropić ze skrzynki. Ja jeszcze się nad tym zastanawiam, no ale zobaczymy. Teraz możemy zobaczyć jeszcze jej cieszynkę. Podrzuca swoją pochodnią i podpala sobie rączkę, ale i tak wychodzi z tego obronną ręką. A jeżeli <laughs> przegrywa gierkę, no to po prostu spala się na popiół i wychodzi z niej taki czarny diabełek, więc wygląda dosyć zabawnie. A teraz, moi drodzy, mała niespodzianka, ponieważ Supercell zdradził nam również kilka gadżetów. Na czym one będą polegać? Pierwszy gadżet będzie należał do Max i będzie nazywał się on Podstępne Trampki, coś w tym stylu. Polega on na tym, że Max jakby śmiga szybko w miejsce, które wcześniej sobie wybrała po 4 sekundach, naprawiając wszystkie obrażenia, które otrzymała w międzyczasie. Jestem ciekawa w sumie, na czym ten gadżet tak naprawdę polega, ponieważ średnio to zrozumiałam, więc sprawdźmy. Tutaj będziemy mieli dokładnie pokazane, więc skupcie się teraz i żeby dowiedzieć się, na czym właśnie będzie polegał ten gadżet. Uwaga! Max teraz wciśnie gadżecik. Tak jest, tutaj jakby widzicie taką złoty piorunek. Poszła sobie i po 4 sekundach wróciła się w to miejsce, które sobie wybrała, więc na tym będzie polegał ten gadżet. Będziemy mogli na przykład podjechać sobie jakiegoś przeciwnika, zobaczcie, i cofnąć się w to miejsce, w którym byliśmy przed chwilą. Także no dosyć spoko, no bo to jest taka forma ucieczki. Dajcie znać, jak Wam się ten gadżet podoba i czy będziecie z niego korzystać. Moim zdaniem mega spoko, to coś w rodzaju teleportu, więc widzę, że Supercell w tej aktualizacji jasno stawia na teleportację. I kolejne dwa gadżety, które zostaną wprowadzone po aktualizacji, to T-Bone Injector. Ja sprawdzałam, co to w ogóle znaczy i okazuje się, że to jest jakiś wytryskiwacz kości, wyciskacz kości. Nie mam pojęcia, nie chcę wiedzieć. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Polega on na tym, że Bull odzyskuje 1500 swojego życia natychmiast. Także no fajnie, ponieważ będzie mógł się uleczyć. I to jest spoko, ponieważ Bull i tak ma dużo życia, więc jeżeli jeszcze będzie mógł się leczyć, no to naprawdę będzie OP z tym gadżecikiem. Dajcie znać, jak Wam się podoba. A teraz sprawdźmy kolejny gadżet. Kolejnym gadżetem do Bulla jest Stomper, cokolwiek to znaczy. Może jeżeli wyjaśnię, na czym polega ten gadżet, to zrozumiecie, co to jest za nazwa. Bull może przerwać swoją szarżę, czyli swój super atak i w tym samym momencie takim mocnym przytupnięciem, które nazywa się Massive Stomp, spowolnić przeciwników na 1,5 sekundy. Spowolnić przeciwników oczywiście, którzy znajdują się w pobliżu. Także dosyć ciekawe. Na pewno za chwilę pokażę nam to Supercell na mapce, także oglądajmy uważnie. Ok, tutaj Supercell pokaże nam, jak będzie ten gadżecik działał na mapie, jak będziemy mogli go używać, więc Oglądajmy uważnie. Na początku Bull oczywiście musi nabić sobie Ultimate Attack, żeby włączyć go i żeby wykorzystać, ok? Wykorzystał gadżet, ale niestety nieefektywnie. Musimy poczekać na jeszcze jedną akcję, bo tutaj coś nie wyszło chyba, więc poczekajmy. Bull za chwilę sobie już nabije ulcika, już prawie go ma i wtedy będziemy mogli zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Sekundka jeszcze jeden strzał, dobra, ma już nabitego ulta, wykorzystuje go, zatrzymuje się w połowie, spowalnia przeciwnika i zabija go. Więc jak widzicie, bardzo przydatny gadżet i bardzo efektywny. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. To na tyle informacji, które podesłał mi dzisiaj Supercell. Mamy wrażenie, że naprawdę już jesteśmy bardzo blisko tej aktualizacji, także czekamy z niecierpliwością i trzymamy kciuki, żeby była jak najszybciej. Zostawcie łapkę oczywiście, jeżeli chcecie, żeby na moim kanale pojawiało się więcej takich ciekawych informacji na temat aktualizacji, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam Was jeszcze na koniec do sklepu Pixie po kozackie koszulki oraz na mojego Instagrama, grupę na Facebooku, TikToka. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się! Cześć!